Piosenka jest tak prosta, że nie ma teraz podpowiedzi, są nutki tylko. Słuchamy, jedna nutka. Kto wie? Blondyna! Martyna! Cicho! Dwie nutki. Słucham pana.
Wesele! Hej, wesele!
Hej, wesele, jak masz na imię? Szymon, tak? Szymon! To nie jest ta melodia. Uwaga, trzy nutki.
A ja się znajdę.
I pani wie. Proszę się przedstawić. Martyna! Martyna, jaka to melodia?
Wina, wina dajcie.
Dobrze kombinujesz, ale to nie ten tytuł. Hej, sokoły! Poproszę wielkie brawa dla Martyny, to jest ta melodia. Śpiewamy! Ręce w górę! I hej, tam czy z czarnej wody siada na koń ulan młody, czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czule słucha i hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku mój stepowy, skowroneczku, hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wina, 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 wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie na zielonej Ukrainie przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku mój stepowy, skowroneczku, hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. O, zróbcie hałas! Proszę Państwa, przed nami ostatnia, piąta melodia i pełne skupienie, ponieważ ponownie nie ma podpowiedzi, są tylko nutki. Kto wie, dostanie nagrodę. Jedna nutka. Kto wie?
Ja wiem!
Słucham pana.
A teraz idziemy na jednego.
Proszę Państwa, czy to jest Szymon? To jest Szymon! Szymon, to nie jest ta melodia! Ale brawa się należą!
Uwaga, dwie nutki. Ting, ting. Kto wie? Szymon nie wie. Trzy nutki. No. Podniesie pan rękę do góry. Dobra. Proszę państwa, ten pan wie. Pan w pięknej muszce w kropki. Pan się przedstawi.
Piotr Szepietowski.
Proszę państwa, to jest sympatyczny pan Piotr Trzebiatowski. Jaka to melodia?
Czemu dzisiaj nie chcesz mi dać?
Czemu? Piotrek! Piotrek! Przyjdź o 5 rano, pogadamy. Uwaga, cztery nutki. I pan się na końcu wyrywa, pan mówi. Wszystkie rybki śpią w jeziorze? Nie.
Wszyscy Polacy to jedna rodzina.
To ja wiem, ale to nie ta melodia. 5 nutek. Cicho. No. Szymon wie? Nie.
Jeszcze jedna nutka, jeszcze jedna.
Cicho.
Fajne wesele.
Pan już flaszkę wygrał.
Siadaj.
To siada. 6 nutek.
No i co?
Kto wie? Cicho, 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 zaraz się okaże. Pan się przedstawi, pan się przedstawi.
Kozłowski Marcin.
Marcin. Proszę państwa, od Guzowskich, tak? A, Kozłowskich, tak? Tak. Nie? Nieważne, tak. Ważne, że facet z grubym portfelem, no. Marcin, jaka to melodia?
Fajne wesele!
Cholera, fajne wesele. Tak jest, to jest ta melodia. Poproszę wielkie brawa dla Marcina. Flacha się należy. A my ręce w górę śpiewamy. Uwaga! I ja. I fajne wesele. Cholera, fajne wesele. I fajne wesele. Cholera, fajne wesele. Młodzi! Fajni są młodzi. Cholera, fajni są młodzi. I fajni są młodzi. Cholera, fajni są młodzi. Świadkowie! Fajni świadkowie. Cholera, fajni świadkowie. Fajni świadkowie. Cholera, fajni świadkowie. Rodzice! Fajni rodzice. Cholera, fajni rodzice. Fajni rodzice. Cholera, fajni rodzice. Goście! Fajni są goście. Cholera, fajni są goście.
I fajni są goście, cholera, fajni są goście. Szymon! Fajny jest Szymon, cholera, fajny jest Szymon. I fajny jest Szymon, cholera, fajny jest Szymon. Kto teraz? Kto teraz? Kto? I raz, dwa, trzy.
Fajny jest zespół! Cholera, fajny jest zespół! Fajny jest zespół! Cholera, fajny jest zespół!
Fajne wesele. Góra! Cholera, fajne wesele. I fajne wesele. Cholera, fajne wesele. Dobra, uwaga! Podnosimy rączki do góry. Zobaczymy, czy znacie. I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy. Ole, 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 ole. Bawimy się, bawimy się. Ole, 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 ole. Bawimy się, bawimy się. Jeszcze raz. Ole, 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 ole. Bawimy się, bawimy się. Ole, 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 ole. Bawimy się, bawimy się. Moi drodzy, zróbcie hałas! Tak jest, bardzo dobrze. Dziękujemy serdecznie.